Dobry wieczór Państwu. Józef Orzeł, Klub Ronina, Fundacja Macieja Rybińskiego. Mamy ogromną przyjemność otworzyć trzecią już uroczystość wręczenia nagród Złotej Ryby dla uczczenia pamięci Macieja Rybińskiego.
Proszę Państwa, to dla mnie prawdziwy honor i zaszczyt, że mogę w tej imprezie, w tym spotkaniu wziąć udział, kiedy to wręcza się nagrody imienia Macieja Rybińskiego, Złotej Ryby. Proszę Państwa, to jest coś w tym niesamowitego, że przyjaciel, kolega, z którym dziesiątki lat znamy się, który występował z nami w kabarecie jeszcze nie tak dawno, jest teraz patronem nagrody bardzo Polsce potrzebnej, polskiemu dziennikarstwu bardzo potrzebnej, bo ten sposób widzenia świata, ten rodzaj uczciwości, podejścia do naszych polskich spraw jest rzadko spotykany obecnie, proszę Państwa, w naszym kraju. Konferencjerka moja, jeżeli o mnie chodzi, jest w tym wypadku bardzo łatwa, bo wystarczy sięgnąć do tekstu Maćka. To się nazywa Epitafium Platformerskie. Raport Platformy Obywatelskiej o raporcie z weryfikacji wojskowych służb informacyjnych powinien mieć tytuł Epitafium. Powinien zostać ogłoszony w rubryce nekrologów i to nawet nie Gazety Wyborczej, ale Trybuny. I składać się z niewielu słów. Takich na przykład. Odeszły na zawsze niezastąpione wojskowe służby informacyjne, okrutnie zamordowane przez bezwzględnych siepaczy Macierewicza. O czym zawiadamia pogrążona w bólu i żalu Platforma Obywatelska. Uprasza się jednak o nieskładanie kondolencji. Ja sam zawyłem z bólu jak najbliższy krewny W S I. Kiedy usłyszałem wypowiedzi polityków, zwłaszcza z grona przyjaciół i znajomych W S I, to znaczy Lewicy Demokratycznej, o nieodwracalnej stracie, o tym, że Polska na zawsze utraciła możliwość posiadania profesjonalnych służb wywiadu. Dotychczas wszelkie służby tajne były u nas profesjonalne dzięki zasadzie ciągłości i dziedziczenia. Po Urzędzie Bezpieczeństwa Publicznego profesjonalne metody przejmowała S B. Potem po S B dziedziczył ludzi i zasady U O P, a w wypadku służb wojskowych na początku była informacja wojskowa, potem drugi zarząd Sztabu Generalnego i w końcu W S I. To zupełnie jak w Księdze rodzi- Rodzaju. Radkiewicz zrodził Moczara, Moczar Kiszczaka, a Kiszczak Dukaczewskiego. A teraz tę ciągłość brutalnie i zbrodniczo przerwano. Pogoniono profesjonalistów po szkołach w Moskwie i Berlinie Wschodnim i odtąd przez całą wieczność będziemy zdani na amatorów.
Ja mam coś powiedzieć o tej książce. Problemy z nią są dwa. Po pierwsze, jak ktoś czytał Gazetę Polską, to już przeczytał tą książkę. Niemniej jak przeczyta tą książkę, to ma wrażenie, że nie czytał Gazety Polskiej, bo niektóre felietony Maćka tak zdumiewająco bardziej pasują do tego, co się dzieje obecnie. Ale tak podobno mają ludzie, którzy dobrze piszą. Ja sobie pozwolę taką pewną opowieść, która by się znalazła w felietonie Maćka, gdyby żył. Jestem przekonany, że po prostu napisało to życie. A wiąże się z spotkaniem takim, które mieliśmy z prezydentem. Absolutnie chyba też dobrze pokazującym sposób myślenia Maćka. A, a ponieważ rzecz stała się polityczna i głośna parę miesięcy temu, więc w ogóle to tak jakby doszło nas wołanie zza świata i pewna pomoc. Otóż nie wiem, czy Państwo pamiętają, że Gazeta Wyborcza jakiś czas temu ogłosiła, że ostatnie zdjęcie prezydenta, które opublikowaliśmy w Gazecie Polskiej, to jest nieprawdziwe, bo ono pochodzi z roku dwa tysiące dziewiątego, bodajże ze stycznia, o czym świadczy data na, na owym zdjęciu. No, my byliśmy dosyć pewni swego, to znaczy mamy zdjęcie rzeczywiście ostatnie, tuż przed śmiercią zrobione prezydentowi w samolocie. I domyśliliśmy się, co się stało. Po prostu była nieprzestawiona data w aparacie, co, co się zdarza, kiedy na przykład ktoś mało obeznany ze sprzętem albo po prostu mu się nie chce robić zdjęcia. No ale trzeba było mieć taki dowód ostateczny. No, trzeba było udowodnić, że po prostu prezydent tego dnia nie mógł być w samolocie. No, minęło już parę lat od tego momentu, więc to nie takie proste. Szukamy w różnych archiwach, w papie, tak nie do końca możemy znaleźć. No i w pewnym momencie olśniło mnie, przecież ja znam tą datę. Ona mi się kojarzy z tą bardzo ściśle z Maćkiem. Otóż tego dnia siedzieliśmy sobie w Lucieniu z Maćkiem naprzeciwko siebie przez pół dnia. No nie tylko ja, bo to też wiele osób z tej sali zdaje się było w Lucieniu, ale zapamiętałem to właśnie dzięki temu, że pół dnia tak naprawdę rozmawiałem z Maćkiem. No jak Państwo wiedzą, prezydent miał nie najgorszą kuchnię i jeszcze lepsze wina, więc postanowiliśmy z Maćkiem wypróbować po pierwsze, czy są takie dobre, a po drugie, czy, czy, czy rzeczywiście są tak, tak bogate, jak mówiono. No i próbowaliśmy długo. No i wtedy Maciek mi się przyznał do tego, że no choruje, ma trzy zawały i tak dalej. No więc ja mówię, no Maciek, my tak sobie tutaj używamy. Tutaj Krysia mi poprawia, że miał dwa. My tak sobie używamy, nie boisz się tak o swoje zdrowie? On powiedział, Tomek, no przecież najważniejsza jest ta chwila. Zapamiętaj, on, najważniejsza ta chwila, że my tu jesteśmy, że sobie napijemy się wina, że coś zjemy. Mi to tak jakoś strasznie utkwiła ta rozmowa z Maćkiem, no, z różnych powodów. Znaczy ja sobie ją przypomniałem po raz pierwszy przy śmierci Maćka, że on tak trochę sobie wybrał, żeby żyć tą chwilą, w ogóle nie przejmować się, że ta jakość życia jest dużo ważniejsza od, od tego, co będzie za dziesięć, za piętnaście lat. Żeby, ważne, żeby tą Skorzystać z tego życia i też w sposób godziwy, nie, no również godziwy dla siebie, ale przede wszystkim dla innych, tak, żeby ten człowiek do końca żył godnie. Ale to nagle zaczęło mieć zupełnie inne znaczenie. No ja sobie przypomniałem, że skoro my tam siedzieliśmy, no i korzystaliśmy z barku pana prezydenta razem z panem prezydentem, to pan prezydent na pewno nie mógł być w samolocie tego dnia. I żadne zdjęcie w samolocie nie mogło powstać. I to, że ja sobie zapamiętałem to, że jest ta chwila, to mi uświadomiło, że to prawdopodobnie jest największa kompromitacja Gazety Wyborczej, bo na pierwszej stronie ogłosili oszustwo Gazety Polskiej, nie sprawdziwszy w ogóle tej informacji. No i tu jest śmiech Maćka, taki już typowo ironiczny z zagrobu. On, on po prostu, ta, trzeba było tą chwilę zapamiętać i wiedzieć, że, że, że ta chwila może być tak strasznie ważna, że to się przyda jeszcze. A jeszcze na dodatek konferencja, na której byliśmy, była poświęcona rzetelności mediów. I to myślę, że Maciek by zadedykował Adamowi Michnikowi. Tytuł Przefalsowała Krysia, Prawa człowieka, ja się zrzekam. To też jeden z felietonów Maćka. Tak, Krysia jest dobra od tytułów. Ja, ja chciałem, prawdę mówiąc, dać tytuł, yy, który jest tu na końcu, yy, Morda w kublik. To był ostatni felieton Maćka poświęcony yy, temu, że pewna znana dziennikarka Gazety Wyborczej zalecała wyrzucenie Anity Gargas z telewizji, co zresztą yy, potem zrobiono. Yy, Ale niemniej, niemniej yy, ten felieton mi jakoś najbardziej utkwił, może też dlatego, że był ostatnim u nas opublikowanym. Jakoś bardzo skromnie ci, którzy piszą o życiorysie Maćka, pomijają jego udział w Gazecie Polskiej. Może dlatego, że u nas zawsze był sercem, a, a dzisiaj tylko ważne są pieniądze, więc, więc jak ktoś docenia to serce Maćka, to niech też pamięta, że on kawałek serca tutaj zostawił i to, co najdroższe dzisiaj też jest w Gazecie Polskiej, czyli Krysia i Ola. I najdroższe nie tylko dla Maćka, ale myślę, że dla nas wszystkich.
Marcin Wolski i moja muzyka, teksty z Gazety Codziennej Polskiej z drugiej strony. Pan Gajowy rośnie w siłę, teza ma oparcie w faktach. Tu spotkanie elit miłe, tam o akta, że ad acta. Tu współczuje, tam łzy zetrze, spiesząc ludziom na ratunek. Czasem żoną się podeprze, by ocieplić wizerunek. Nie przymusza do reformy ani zaciskania pasa. Patrzą ludzie, gość z Platformy, lecz szyk jaki, jaka klasa. Wyciągają z tego wnioski różne media, głosząc chwalbę, że wyrasta zbawca Polski, co obroni przed Donaldem. Prawie już w to uwierzyłem, lecz gdy przyjrzeć się dokładnie, to nie Bronek rośnie w siłę, to formacja Tuska słabnie.
Tu i ówdzie w mediach pluska, że wymienić pora Tuska, lecz na kogo? Na Schetynę, co ma taką kwaśną minę. Może Janusz, może Buzek, dalej ten pociągnie wózek. Lecz gdy taki durny naród, szansą władzy więcej P R-u, może pora, by na stołek wlazł lis jakiś albo wołek, co podchwyciłby ofertę być Rakowskim trzeciej R P. Z wołkiem byłby dopust Boży, w miesiąc wszystko by rozłożył, z lisem zaś niewykluczone, tylko gdzie by wsadził żonę? Tyle świetnych propozycji na rzecznika opozycji.
Mam wielką przyjemność i zaszczyt ogłosić laureatów tegorocznego konkursu Złotej Ryby. Po kolei. Zaczniemy od pań, ponieważ po raz pierwszy wśród wyróżnionych jest felietonistka. O! Czyli, czyli kobiety do przodu. Chciałam zaprosić i poprosić panią Dorotę Łosiewicz, która pracuje aktualnie w portalu W Polityce, ale kiedyś była w Fakcie. I myślę, że Maciek miał jakiś wpływ na to, że, że zaszalała. W Fakcie miała kolumnę Bazar Polityczny, pełen felietonów. Bardzo proszę, pani Doroto. Jest pani wyróżniona w naszym konkursie. Życzę dalszych sukcesów i dużo radości z uprawiania tego zawodu.
Myślę, że po Świetliku przed Łukaszem poproś Aseta i Mazurka.
Teraz chciałam poprosić drugiego młodzieńca. Jest to pan Wiktor Świetlik. I ja muszę powiedzieć, że on poza tym, że pisze w różnych miejscach, także w Gazecie Polskiej, w Super Expressie, gdzie tam jeszcze, to jest on dyrektorem Centrum Monitoringu Wolności Prasy Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich i w związku z tym może znakomicie zastąpić prezesa.
Życzę ci wszystkiego najlepszego i, że tak powiem, rozwoju. Zanim ogłoszę laureata Złotej Ryby, to poproszę bywszych laureatów z ubiegłych lat. Może pana Feseta i pana Mazurka. Zapraszam pana Łukasza Warzechę. Sekundkę, sekundkę. Po pierwsze ja wręczam.
A uniesiesz?
Tak jest, uniosę. Po pierwsze ja wręczam. A po drugie chciałam tylko powiedzieć, że on jest wszędzie i pisze wszędzie i wszystko. Wszyscy wiecie, czytacie. Panie Łukaszu.
Dobry wieczór. Przede wszystkim bardzo dziękuję wszystkim, którzy docenili moje pisanie. Mam na myśli nie tylko kapitułę, ale przede wszystkim czytelników, od których bardzo często mam sygnały, że ich wkurzam na przykład. A to jest dobrze. Ja się cieszę, bo jak ktoś pisze, taki felieton Maćka Rybińskiego sobie przeczytałem dzisiaj, z którego wynikało, że żeby być komentatorem, publicystą politycznym, to trzeba być kompletnie nudnym. Więc mam nadzieję, że ja kompletnie nudny nie jestem i że to mi się udaje. To jest z całą pewnością najważniejsza nagroda, jaką do tej pory otrzymałem i bardzo możliwe, że będzie to w ogóle najważniejsza nagroda, jaką kiedykolwiek otrzymam, choć jest to nagroda, zwracam Państwa uwagę, dla młodego felietonisty. I tutaj jest parę dobrych aspektów tego, bo po pierwsze, ja jestem cały czas młodym felietonistą i to znaczy, że w ogóle jestem młody i to mnie bardzo cieszy, to dziękuję kapitule, że podkreśliła ten fakt. A po drugie, skoro jest to nagroda dla młodego felietonisty, to być może tutaj się dołączam trochę do Krzysztofa Fezeta, będzie jeszcze kiedyś nagroda dla starego felietonisty. No, albo felietonisty w dojrzałym wieku.
Oj, doszło do drastycznych scen. Kto plamę dał? P Z P N, delegat FIFA, N C S.
Każdy zaświadczeń ma już plik, oświadczeń stos wygłasza w mig, wymówki szuka. Ekstra fest, a wszystko przez ten głupi deszcz, co niepotrzebnie szczodrze lał. Odwołać trzeba było mecz. Sam Monty Python z nas się śmiał, bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Zamiast murawy pluskał staw, piłka pływała kaczką w pław, kompromitacja oraz wstyd. Drenaż pod trawą, marny coś, drenaż kieszeni wprawia w złość, strat widzom nie wyrówna nikt. A wszystko przez ten głupi deszcz, co niepotrzebnie szczodrze lał. Odwołać trzeba było mecz. Sam Monty Python z nas się śmiał, bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Kibicka, co ma fajną pierś, do kamery nie wdzięczyła się, a pod koszulek pewnie zmógł. Choć grano następnego dnia, nawet zwycięski remis padł, blamaż się będzie wlókł i wlókł. A wszystko przez ten głupi deszcz, co niepotrzebnie szczodrze lał. Odwołać trzeba było mecz. Sam Monty Python z nas się śmiał, bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Polska w budowie, hasło władz, a tu partactwa publiczas, co tylko mogą, spieprzą znów. Podciągną linię metra tu, no i zawali się w gwizdu, za dwa miliardy stadion cud. A wszystko przez ten głupi rząd, co tylko wodę umie lać. Uczciwy jak sam Amber Gold, już żal się z niego nawet śmiać, bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak.